Witam serdecznie menadżerów Speedway Managera i nie tylko. Słuchajcie, przed nami czternasta runda, a więc kilka zdań na temat tego, co dzieje się w czołowych ligach, ale także w niższych ligach Speedway Manager. W lidze pierwszej póki co na czele Speedway Chojny Łódź i Adis Gorzów Speedway Team, odpowiednio dwadzieścia i dziewiętnaście punktów i wydaje się, że przed tą ostatnią czterdziestą, czternastą, przepraszam, kolejką to te dwie ekipy mają największe szanse na tytuł mistrzowski. Co prawda Speedway Chojny Łódź jedzie mecz z Orłami Radzia, natomiast drużyna Adisa chwilę wcześniej, bo o osiemnastej piętnaście podejmie K S G Górnik. W pierwszej, w pierwszych meczach tych drużyn Adis pewnie wygrał, to znaczy Adis wygrał na wyjeździe z Górnikiem czterdzieści sześć do czterdziestu trzech, natomiast Speedway Chojny Łódź pewnie ograł Orły Radzia sześćdziesiąt do trzydziestu. A więc nasz typ jest taki, że wygra Adis, zgarnie trzy punkty i tym samym tytuł mistrzowski. Speedway Chojny Łódź wywiozą tylko bonus od, e, od Rada i tym samym zdobędą tytuł e, wicemistrzowski. Jeżeli chodzi o najlepszych zawodników, to Paweł Chlip, e, Adis Gorzów Speedway Team, średnia dwa pięć, naprawdę kosmiczna, świetny zawodnik. Polecam poobserwować, jak właśnie Adis między innymi rozwija swoich juniorów, swoich adeptów, a takim też wychowankiem jest właśnie Paweł Chlip. Jeżeli chodzi o Ligę dwa jeden, tutaj na czele K S R A i Nowa Huta Ninjas, wydaje się, że te dwie ekipy mają największe szanse na awans, dlatego że w czternastej ostatniej rundzie drużyna Nowa Huta Ninjas jedzie z Unią Mościce u siebie. W pierwszym meczu był remis w Tarnowie. K S R A walczy z F T Z Fordon, z którym może pokusić się o wygraną na wyjeździe. Drużyny Speedway Team Węgli dwa czy też Speedcar Lublin mają teoretyczne szanse, ale musiałyby swoje mecze na wyjeździe wygrać. Liga dwa dwa, a tutaj pełna dominacja Raja i jego ekipa Rekiny Row Rybnik, pewny awans do elity. Tylko trzy porażki w tym sezonie po trzynastu rundach. Drugą drużyną, która awansowała do pierwszej ligi, jest Speedway Team Węgli, dwadzieścia trzy punkty. No i zobaczmy sobie niższą ligę. Wzięliśmy na celownik ligę pięć trzy, a tutaj prowadzi Rawka Club, trzydzieści punktów, bez porażki w tym sezonie, jedenaście wygranych, tylko dwa remisy. I to jest drużyna, która ma pewny awans już do czwartej ligi. L K M Bożęciczki i Steiner Kolejarz Rawicz będą rywalizowały w ostatniej rundzie o to, która z tych drużyn awansuje do ligi czwartej. Dlatego, że w czternastej rundzie, o tutaj zobaczmy sobie, dobra, teraz wejdźmy, w czternastej rundzie właśnie L K M Bożęciczki zmierzą się że ze Steinerem Kolejarzem Rawicz i tylko dwa punkty przewagi L K M-u, a więc będzie to ciekawy pojedynek. <clears throat> Natomiast Steiner Kolejarz Rawicz ma bardzo realną szansę na awans do ligi czwartej. E, Raf Club, Rawka Club, drużyna, która już zapewniła sobie awans od lutego dwudziestego trzeciego roku, jest w Speedway Manager. Jest to jej czwarty sezon, awans do czwartej ligi. Bardzo, bardzo fajnie rozwija się ten klub. Brawo, menadżer Rawka. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy Speedway S M News. Dzięki, cześć.